Witajcie kochani bardzo serdecznie w recenzji książkowej, na którą naprawdę, naprawdę nie mogłem się doczekać, ponieważ dziś będziemy zajmować się oficjalnym, w cudzysłowie, początkiem trzeciej fazy The High Republic książkowej, a dokładnie rzecz ujmując George Mann i The Eye of Darkness, czyli pierwsza książka dla dorosłych, tak zwana adult novel z trzeciej fazy The High Republic, która rozpoczyna nam, która jest powiedzmy tym głównym napędowym strumieniem właśnie tych wydarzeń finałowych z okresu Wielkiej Republiki. I oczywiście dzisiejsza recenzja, jako że zajmuje się wydaniem angielskim, mam nadzieję, że jak najszybciej oczywiście wydanie polskie już w przyszłym roku się ukaże, więc dzisiejsza recenzja będzie oczywiście podzielona na część bezspoilerową, jak i również spoilerową. Będę o tym mówił w trakcie nagrywania, macie spis treści, jeżeli chodzi o materiał na YouTubie, tak więc będziecie mogli sobie spokojnie przeskoczyć. Jeżeli interesuje Was tylko i wyłącznie podsumowanie, to również możecie to zrobić. Natomiast jedna niezwykle ważna rzecz, jako że trzecia faza The High Republic dzieje się rok po pierwszej fazie, przypominam, że druga działa się kilkadziesiąt, kilkaset, no chyba 100, 200 mniej więcej powiedzmy lat, 100 lat wcześniej, więc ona była jakby troszeczkę na uboczu. Natomiast jednak mogę rzucić jakimiś spoilerami do pierwszej fazy. Wyszła ona cała po polsku, wszystkie książki, wszystkie komiksy, jakie miały wyjść, już wyszły, więc zakładam, że mniej więcej jesteście zapoznani. No i do niektórych rzeczy muszę odnosić się względem pierwszej fazy, więc zasada jest taka, że trzeciej nie spoileruję, poza jedną wybraną sekcją, natomiast do pierwszej odnoszę się zakładając, że każdy z Was ją przeczytał, tak więc sorki, ale tak musimy powiedzmy to zrobić, jako że po pierwsze dużo czasu minęło, a po drugie książka no bezpośrednio oczywiście jest kontynuacją pierwszej fazy. Tak więc moi drodzy, po tym wstępie przejdźmy do dzisiejszego omawiania. Tak więc moi drodzy, oczywiście rozpoczynamy od opisu fabularnego, czym właściwie jest ta książka. I tak jak już wspominałem wcześniej, otwiera ona nam powiedzmy wydarzenia z trzeciej fazy, które dzieją się rok po spadającej gwieździe, po książce, jednej z ostatnich książek pierwszej fazy, kiedy to Starlight Beacon zostało zniszczone przez Nihilów oraz została stworzona tak zwana Occlusion Zone. Wybaczcie, że nie znam polskiej wersji, nawet nie sprawdzałem dokładnie, jak ona się nazywa, czyli strefa wpływów Nihilów, która jest otoczona tak zwaną Stormwall, czyli burzową bramą, burzowym murem, przez który nie można przeskoczyć nad przestrzeni, tylko i wyłącznie osoby posiadające tak zwaną technologię Nihilów Path Engines, czy też silniki ścieżki, oni mogą przez tą strefę podróżować. No i przez ten ostatni mijający rok rycerze Jedi wraz z Republiką starają się rozwiązać kilka problemów. Po pierwsze, przedostanie się przez tą barierę, która rzeczywiście wydaje się być nie do pokonania. Z drugiej strony rycerze Jedi starają się znaleźć wszelkiego rodzaju informacje i środki, jak walczyć z Nameless, czy też powiedzmy bezimiennymi, tajemniczymi stworzeniami, które są absolutnie śmiertelne w samej obecności przy rycerzach Jedi. I książka ta skupia się na kilku postaciach i jednocześnie prowadzi nam kilka wątków, trochę na podobieństwo Światła Jedi, czyli otwierającej książki całego The High Republic, ale jest tego powiedzmy mimo wszystko trochę mniej skakania, ponieważ z jednej strony mamy wątek Elzara Manna, który po śmierci Stellana Giosa i po odejściu Awary Kryze, o której za chwilę, szuka wszelkiego rodzaju sposobu, żeby skomunikować się z kimkolwiek po drugiej stronie Stormwall, jak i również jak przedostać się przez tą barierę i stara się oczywiście zrobić wszystko ze swojej strony, żeby udało się to osiągnąć. Jednocześnie mamy wątek Bela Zettifara, który wraz ze swoim przyjacielem Burryaggą patrolują granice dwóch terytoriów i starają się przeciwdziałać wszelkiego rodzaju najazdom Nihilów, którzy oczywiście wyskakują i cały czas plądrują przygraniczne planety i systemy, próbując jednocześnie zdobyć Path Engine, czyli z technologii Nihilów, która możliwe pozwoli Republice przedostać się przez ochronną barierę i ruszyć z atakiem na terytoriów Nihilów. Jednocześnie mamy wątki z tak zwanej Occlusion Zone, ponieważ na jej terenie znajduje się z jednej strony Awara Kryze, która wyruszyła tam w pewien sposób na samodzielną krucjatę, co widzieliśmy w komiksie Shadows of Starlight, i jednocześnie niezależnie od niej działa Porter Engle, który ze względu na swój wiek, na swoje doświadczenie ma pewnego rodzaju podejrzenie, jak mógłby pomóc Republice w działaniu przeciwko Nihilom. Do tego oczywiście dochodzi cały wątek Nihilów i tego, jak egzystuje, nazwijmy to, ich państwo rządzone przez Marchiona Ro, ale również pojawia nam się wątek mocno polityczny, ponieważ Gina Starros, która zdradziła Republikę i dołączyła do Nihilów w pierwszej fazie The High Republic, stara się tutaj uporządkować nieco jakieś te rządy i wpływać na Marchiona Ro, tak żeby można było zacząć rozmawiać z Republiką, a dokładnie rzecz ujmując z panią kanclerz Liną So, na jakichś bardziej cywilizowanych warunkach niż zazwyczaj robią to Nihilowie. Więc mamy książkę, mamy tytuł, który fabularnie jest bezpośrednią kontynuacją pierwszej części i który ustawia nam mniej więcej główne założenia trzeciej fazy właśnie w ramach swojego tego tytułu. No dobrze, moi drodzy, czas więc teraz na wrażenia bezspoilerowe. I powiem wam, że troszeczkę się obawiałem, bo chciałbym zacząć od tego, że mówimy o książce George'a Manna, autora, którego ja bardzo szanuję, którego bardzo lubię, ale którego tak naprawdę była to pierwsza książka No, cały czas używam tego w cudzysłowie, dla dorosłych. On do tej pory napisał m.in. takie rzeczy jak Myths and Fables, Dark Legends czy Life Day Treasure, czyli zbiory opowiadań dotyczące jakiejś tematyki, czy to świątecznej, czy to legend, mitów, mrocznych legend, jak i również w ramach The High Republic napisał Quest for the Hidden City, czyli wyprawa do zaginionego miasta, więc do tej pory nie miał on na swoim koncie w świecie Gwiezdnych Wojen książek tak zwanych dla dorosłych. Owszem, napisał The Battle of Jedha, tylko że ono jest słuchowiskiem bardziej, więc troszeczkę na innych zasadach, zakładam, się rządzi i trochę się tego, szczerze mówiąc, obawiałem, ale nie wiem, czy to ze względu na to, że tak bardzo nie mogłem doczekać się tak naprawdę powrotu do znanych bohaterów z pierwszej fazy, czy też powiedzmy jakiś hype. Ten tytuł wypada naprawdę dobrze. Nie jest on bezbłędny, ta książka nie jest pozbawiona wszelkiego rodzaju wad, o których za chwilę będę mówił, ale boy, oj boy, jak dobrze wrócić do tego wszystkiego. Jak dobrze wrócić do tej galaktyki, którą znamy, tej galaktyki, która jest zupełnie inna niż to, co widzieliśmy na początku pierwszej fazy. I to trzeba bardzo mocno zaznaczyć, mimo pewnego rodzaju poziomu infantylności, o którym za chwilę będę mówił, mamy tak naprawdę zupełnie dosyć mocno zmienioną galaktykę. Czujemy rzeczywiście z jednej strony, że ten konflikt miał miejsce, że pewnego rodzaju równowaga w galaktyce, czy też w Republice została zachwiana. I rzeczywiście mamy tutaj do czynienia z nową sytuacją, która jest dramatyczna dla różnych bohaterów na różnym poziomie. I generalnie rzecz ujmując, jest to naprawdę solidnie napisana książka. Jest to jeden z tych tytułów, który jest trochę dziwny, bo tak naprawdę mimo że ma jakieś 350 powiedzmy stron, ma ponad 60 rozdziałów. Wynika to z tego, że mamy rozdziały po 3-4 czasami strony, które skaczą między różnego rodzaju wątkami. Tak jak mówiłem, Elzar Mann, Bell Zettifar, Avar Kriss, Porter Engle, Marchion Ro. I na początku to się może wydawać, powiedziałbym, takie skaczące, że kurde, tutaj przeskakujemy z wątku na wątek, ale nie jest to poziom Światła Jedi. To na pewno nie. Moim zdaniem Światło Jedi było jeszcze bardziej rozrzucone ze względu na te wydarzenia początkowe. Tutaj natomiast po kilku pierwszych rozdziałach moim zdaniem wpadamy w taki równy, przyjemny rytm. I bardzo często czytając ten tytuł miałem wrażenie, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju serialem, czy też filmem, ponieważ książka jest wstępem. To nie jest jakiś może gigantyczny spoiler, ale nie jest ona zamkniętym całkowicie tytułem i bardzo dobrze to działa. Nie mamy takiego poczucia, że musimy pędzić do końca, bo powiedzmy już zaraz kończy się The High Republic, ale naprawdę działa to solidnie. No i moi drodzy, no co mam powiedzieć? Powrót do starych bohaterów, takich jak Avar Kriss, takich jak Porter Engle, nawet ten Marchion Ro, to jest naprawdę przyjemne, bo też ten świat jest bardzo solidnie rozbudowany. Mamy cały wątek Marchiona Ro, który po raz kolejny pokazuje, dlaczego jest Jest przyjemnym złolem. Jakby to, w jaki on sposób jest pisany w tej książce, kontynuuje jego oczywiście wątki, jego charakter, jego zachowanie i to sprawdza się bardzo dobrze. Mamy wątek Giny Staros, która powraca nam i która moim zdaniem no troszeczkę z czapy pod koniec pierwszej fazy The High Republic dołączyła do Nihilów. Tutaj jest próba jej podbudowania, poprawienia jej tak właściwie notowań, co wychodzi jako tako. Może nie będę teraz mówił zbyt wiele, bo to jest kwestia spoilerowa, ale wypada to całkiem solidnie. Mamy wątki polityczne, typu co właściwie zrobić z Nihilami, no bo jeżeli Nihilowie nie możemy nic przeciwko nim zdziałać, jeżeli mają tą swoją strefę, to czy możemy z nimi rozmawiać, czy nie, czy trzeba cały czas kontynuować z nimi walkę. I oczywiście głównym wątkiem tak naprawdę całej tej książki jest, nazwijmy to, radzenie sobie z traumą, ponieważ każdy z bohaterów praktycznie z naszych protagonistów, prawie każdy z naszych protagonistów Jedi ma pewnego rodzaju problemy związane z tym, co wydarzyło się pod koniec pierwszej fazy. Mamy Elzara Manna, który cały czas ma wrażenie, że nie nadaje się na bycie wielkim Jedi i cały czas jest gdzieś w cieniu zmarłego Styliana Giosa. Mamy Avarę Kriss, która musi funkcjonować tak naprawdę samodzielnie w partyzantce i która ma z tym dosyć duże problemy, nie tyle efektywnościowe, że zapomniała, jak być Jedi, tylko że tak naprawdę co to oznacza być Jedi jako częścią całości. Mamy Portera Engla, który zaczyna już zdecydowanie odczuwać swój zaawansowany, długi, ale mimo wszystko już naprawdę długi wiek. Czy mamy też Bela Zettifara, który po raz kolejny i kolejny i kolejny musi radzić sobie z różnego rodzaju niepowodzeniami, kłopotami, problemami i to również zaczyna odciskać na nim piętno. Pewnego rodzaju również działania, czy to instytucji politycznych, takich jak Senat, czy też powiedzmy Zakon Jedi, działających w stresujących, w ciężkich sytuacjach, jakich jest właśnie ta konfrontacja z Nihilami. Generalnie rzecz ujmując, to jest główny przewodni wątek tej książki. To, jak wygląda galaktyka, ale również to, jak radzić sobie w takich sytuacjach, jak w pewien sposób patrzeć z nadzieją w przyszłość, kiedy jest najciemniej, najmroczniej, przysłowiowo noc jest najciemniejsza tuż przed porankiem i tak dalej. Więc to działa jak najbardziej w porządku i jest to dobry punkt wyjścia do całej trzeciej fazy. Jeżeli chodzi natomiast o znajomość czy nieznajomość innych źródeł, jest wątek Portera Engela, który łączy mocno się, bardzo mocno łączy się z komiksem The Blade, który był w ramach drugiej fazy, ale nie musicie znać komiksu, żeby zrozumieć, o co właściwie chodzi z naszym bohaterem. I generalnie książka po raz kolejny jest samodzielnym tytułem. Jakby jeżeli nie czytaliście komiksów z trzeciej fazy, jeżeli nie pamiętacie nawet za bardzo do końca pierwszej, to wszystko jest na tyle spójnie i logicznie wyjaśnione, że czerpiemy z tego przyjemność. No oczywiście ja, jako że czytam wszystko, no to wyciągnąłem kilka dodatkowych, bardziej przyjemnych rzeczy i to jak najbardziej działa na plus, ale tutaj mamy takie kontynuowanie tradycji The High Republic, czyli spokojnie można to czytać samodzielnie i to jest naprawdę bardzo dobra pozycja, jeżeli wchodzimy w tą trzecią fazę, nie czytając książek innych, no jeszcze ich nie ma, czy też komiksów.
Natomiast, tak jak mówiłem, są pewne problemy z tym tytułem. Mianowicie mam trochę wrażenie, że źle zostały rozłożone niektóre akcenty w tych 300-350 stronach, które mieliśmy. Co mam na myśli? Mamy bardzo dużo powtórzeń i skupiania się na naszych bohaterach, w cudzysłowie, jak to oni cierpią. Że Elzar Mann po raz 10 mówi sobie, że nie może być taki jak, że nie jest taki jak Stellan Gios, więc jest beznadziejny. Avar Kriss po raz kolejny czuje się samotna. Bell Zettifar cały czas jest sfrustrowany i tak dalej, i tak dalej. I nie chcę deprecjonować tego, co się dzieje z naszymi bohaterami, bo to jest napisane solidnie, to jest przekonujące i da się z tym człowiek utożsamiać, czy też zrozumieć to, co się dzieje z naszymi bohaterami. Tylko już były takie momenty, gdzie trochę przewracałem oczami na zasadzie, dobra, okej, rozumiem, że wam się to przytrafiło, ale już nie musicie tego po raz kolejny i kolejny i kolejny powtarzać. Szczególnie biorąc pod uwagę, że finał, który jest... No powiem wam, dawno nie czekałem na jakiś finał książki gwiezdnowojennej tak jak tutaj, bo to, co się dzieje w finale, jest, o mój Boże, spełnieniem moich marzeń do pewnego stopnia. Natomiast jednak mam wrażenie, że ta końcówka jest trochę zbyt szybka. Na zasadzie, dobra, trzeba zrobić to, co zrobić, trzeba pokazać, opisać to, co opisać i tyle, idziemy do domu. No i trochę to mi się wiąże z, jakby to nazwać, infantylnością. Mianowicie, jasno, oczywiście Gwiezdne Wojny nigdy nie są aż bardzo specjalnie jakieś super niesamowicie brutalne. Nie oszukujmy się, jakkolwiek byśmy nie patrzyli, bardzo rzadko trafiają nam się rzeczy naprawdę bolesne. Natomiast jednak trochę mam problem z tym, jak ukazane są wydarzenia tragiczne, czy też nieciekawe dla Jedi i Republiki, ponieważ są sytuacje, gdzie na przykład ginie kilkadziesiąt osób naraz w tej książce. Dzieje się coś, gdzie nasi Jedi są świadkami śmierci kilkudziesięciu osób i to jest przedstawiane jako gigantyczna tragedia. Żebyśmy się zrozumieli. Jasne, śmierć człowieka, czy też dużej grupy ludzi jest tragiczna, ale mam wrażenie, że nie wiem, czy to jest zamierzone, czy niezamierzone, że ci rycerze Jedi czy Republika aż tak bardzo nie są przyzwyczajeni do ofiar w jakiś pewien sposób. Nie są przyzwyczajeni do tego, że mamy jakąś wojnę, mamy konflikt militarny, który może rzeczywiście boleć. I były takie momenty, gdzie trochę brakowało mi jakiegoś poczucia wielkiego zagrożenia. Oczywiście samo co chwilę jest wspominane, że na terenie Nihilów mieszka miliardy istot, które nie chcą być pod Nihilami, które są przez nich gnębione oczywiście. No to jak najbardziej pasuje, ale sam ten aspekt militarny w tej książce nie jest jakiś niesamowicie rozbudowany i czasami trochę mi tego brakowało, szczególnie w jednej takiej ważnym wydarzeniu w środku książki. Jednakże to są rzeczy, które nie przeszkadzają aż tak bardzo, znaczy mi nie przeszkadzają i nie wybijają z rytmu. To jest naprawdę tytuł, który jest dosyć długi, no bo jest to ta książka dla dorosłych, ale który czyta się naprawdę szybko i sprawnie, który ma dobre tempo akcji, gdzie widzimy naszych bohaterów w sytuacjach kryzysowych, którzy muszą podejmować decyzje, muszą działać, funkcjonować i Naprawdę jest to solidny kawał literatury gwiezdnowojennej i bardzo dobre wprowadzenie do trzeciej fazy The High Republic. No dobrze, moi drodzy, ale teraz przechodzimy do części spoilerowej, więc jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, albo ewentualnie, znaczy jeżeli ktoś z Was czytał, albo nie zależy Wam na spoilerach, no to jak najbardziej zapraszam, żebyście zostali, a jeżeli nie, no to przejdźcie sobie do podsumowania całego tego materiału, żebyście nie zepsuli sobie zabawy. I zacznijmy od rzeczy, która jest absolutnie rewelacyjna i która wyrasta na jedną z moich najbardziej ukochanych wątków czy motywów, czy też postaci, mówiąc wprost, z The High Republic, Porter Engle. Porter Engle i zestawienie jego wątku z panią generał Viz, która pojawia się w komiksie The Blade, jest cudowne. Jakby to, jak Engel jest tutaj napisany, jako rzeczywiście ten starszy facet, który już ma na sobie ponad 100 lat życia, który to odczuwa, który naprawdę, naprawdę męczy się coraz bardziej, który czuje, że jego czas <clears throat> w pewien sposób nadchodzi, a nadal chłopak wyrzeza, wybija wszystko, co się rusza. To jest tak, ja naprawdę jakby czuję jego niechęć do zabijania. Czuję to, że on nie chce zabijać tych Nihilów, ale kiedy już trzeba, robi to szybko, bezwzględnie, z litością. I to jest super, to jest naprawdę coś niesamowitego. I podobało mi się jego zestawienie z Avarą Kriss. Avarą Kriss, która przeżywa w trakcie tej całej okej swojej przygody z naszym Ugnaughtem, który mówi I have spoken, swoją drogą, która no nie odnajduje się w tym wszystkim, która rzeczywiście, można powiedzieć, z samego szczytu stoczyła się na sam dół, która zapomniała trochę, tak jak często w książce jest wspominane, co to znaczy być po prostu Jedi, a nie Hero of Hetzal czy coś w tym stylu. I trochę mi to przeszkadzało, że pod koniec tej książki nie widzimy, co tak trochę szybko ta rzeź, powiedzmy, na statku Nihilów się odbywa. Liczyłem na trochę więcej opisów, ale tutaj to jakiś komiks albo nawet animacja musiałaby pokazać to, co Porter Engle wyprawia z mieczem. I tak jak wspominałem wcześniej, no kurde, nie mogłem się doczekać tego finału i naprawdę chcę wiedzieć, co jest dalej z Porterem Engelem. Czy on przeżył? Boję się niesamowicie, jeżeli on trafił w ręce Nihilów, żeby zostać zjedzony przez Nameless, ale to jeszcze nie zostało nam powiedziane, bo w końcówce Marchion Ro nic na ten temat nie wspomina. To jest super. Porter Engle jest absolutnie rewelacyjny. Wyskakiwanie z płonącego statku, żeby wylądować na planecie i cały czas nonszalancja, cały czas wyszukanie. Kocham tego ziomeczka całkowicie. Natomiast kolejny wątek spoilerowy, na którym chciałbym się nieco skupić, to jest Marchion Ro. Marchion Ro, który jest chaosem. Jakby całe jego rozmowy z Giną Starros są rewelacyjne, bo Ona w ogóle nie jest w stanie zrozumieć Marchiona Ro. Nikt nie jest w stanie zrozumieć Marchiona Ro, bo Marchion Ro jest chaosem, jest tym Eye of Nihil, jest czymś, czego nie da się okiełznać, czymś, co po prostu jest, istnieje i tyle. Jedyne, co jest pewne u niego, to nienawiść do Republiki i jeszcze większa nienawiść do rycerzy Jedi. I Marchion jest edgy, ale taki dobry sposób. On naprawdę funkcjonuje na przykład rewelacyjnie, bo cała jego... Jasne, ktoś może powiedzieć, że jego egzekucja na Mistrzu Jedi na samym początku była zamierzona po to, żeby Republika zaatakowała Stormwall, żeby straciła swoich statki i tak dalej, żeby zrobić pozycję. Ja jestem zdania, że to nie było tak zrobione. On po prostu żyje wtedy, kiedy są ofiary, żyje wtedy, kiedy jest chaos i tak dalej. Natomiast Gina Starros, no nie oszukujmy się, w Upadłej Gwieździe cały jej wątek był strasznie dziwny, bo serio zostałaś kochanką Marchiona Ro i nagle zaczęłaś mu służyć. Ta książka stara się tutaj teraz, próbuje to trochę wyjaśnić, mówiąc, że ona chce być po wygrywającej stronie, chce zdobywać wpływy, co widzimy pod koniec książki, ma na to jakieś szanse. Co jest pewnego rodzaju sposobem na podbudowę tego, co robi, ale ja nie jestem do końca przekonany. No sorry, jakby nadal wygląda mi to trochę dziwnie, nadal wygląda dla mnie to nieprzekonująco aż tak bardzo, chociaż no tutaj George Mann stara się jak może, żeby ją podbudować. Generalnie wątki polityczne, polityka, nazwijmy to domowa Nihilów i polityka Republiki są naprawdę solidnie przedstawione jak na świat Gwiezdnych Wojen i to mi się jak najbardziej podoba. Natomiast z drugiej strony trochę o tej brutalności mówiłem, bo no, z pełnym szacunkiem, ale jak powiedzmy kilka statków zostaje zniszczonych i kilkadziesiąt osób ginie podczas nieudanej próby przekroczenia granicy, nie jest to dla mnie jakieś tak bardzo zaskakujące? Znaczy, no nie jest to jakieś tak bardzo brutalne, ale to może dlatego, że ja czytam ostatnio dużo <laughs> Warhammera 40 000, więc może powiedzmy mój kompas, moja czułość na ofiary nieco spadła. Natomiast jest jeden aspekt, który mnie trochę zastanawia, mianowicie Occlusion Zone i jego rozszerzenie. Po nieudanym ataku Republiki Marchion Ro rozkazuje przesunąć granicę i bardzo jestem ciekaw, jak szybko te czujniki, ta granica zostaje przesunięta, bo to trochę wygląda tak, jakby te boje, te sondy mogły skakać nad przestrzeń, żeby powiedzmy zająć kolejne i kolejne powierzchnie, szczególnie kiedy przeanalizujemy sobie mapę. Jedyna mapa, jaką znalazłem, The Occlusion Zone, pochodzi z The High Republic Adventures, ona jest na Wikipedii, więc jeżeli wpiszecie sobie Occlusion Zone, to możecie sobie zobaczyć. Natomiast jak nawet sprawdzałem na mapie, gdzie poszczególne planety są i jak szybko zostały one wchłonięte, no to jest to trochę naciągane, no ale cóż, świat Gwiezdnych Wojen. Więc Generalnie rzecz ujmując, tak spoilerowo również trochę podsumowując tą książkę, jest naprawdę spoko. Jest bardzo dobre kontynuowanie wątków poszczególnych postaci, Bell Zettifar i Burryaga i ich relacja, Elzar Mann, który rzeczywiście no jest, który ma ciężko, no bo do tej pory był tym dziwnym, do tej pory był tym samotnikiem, a teraz tutaj spada na niego gigantyczna odpowiedzialność. No i mniej lub bardziej, ale raczej sobie chłopak z tym nie radzi. Więc generalnie rzecz ujmując, a spoilerowo również muszę powiedzieć, że czekam na więcej, bo mamy nawiązania do serii komiksowej Shadow of Starlight, mamy nawiązania do The Blade, mamy generalnie dużo, dużo nawiązań, które bardzo, bardzo oczywiście mi się podobają. No więc, moi drodzy, jak mogę podsumować pierwszą książkę z trzeciej fazy The High Republic, The Eye of Darkness? Jest bardzo dobrze. Nie jest to książka rewelacyjna, nie jestem do końca też pewien, czy najlepsza z The High Republic, ale jest to na pewno solidny wstęp do trzeciej fazy. Jest to powrót do naszego okresu z pierwszej fazy, ale nie na mocno zmienionych zasadach. Rzeczywiście czujemy to, jak przez ten rok zmieniła się galaktyka, czujemy, jaki jest poziom zagrożenia, jak dwie strony, co mają sobie nawzajem do zaoferowania i jaką siłą mogą się pochwalić. I kurde, kurde, tęskniłem za całą tą ekipą i chcę zobaczyć więcej. Chcę czytać, chcę poznawać, bo rzeczywiście naprawdę jest wyczekiwanie i biorąc pod uwagę, jak kończy się ta książka, to będzie generalnie rzecz ujmując naprawdę mnóstwo się działo i szczególnie nie mogę się doczekać zakończenia wątku jednej postaci. Powiem wam krótko, dzieje się i naprawdę cieszy mnie niezmiernie, że wróciliśmy do tego The High Republic. George Mann dał nam naprawdę solidny wstęp do trzeciej fazy, który nic tylko i wyłącznie mogę polecić do czytania, bo jeżeli podoba wam się do tej pory The High Republic, to to jak najbardziej dla was zadziała. Mała może informacja dla tych, którzy w ogóle nie czytali, jeżeli przeskoczyliście do tego momentu, najpierw zapoznajcie się z pierwszą fazą, z tymi podstawowymi trzema książkami, czyli Światło Jedi, Burza nadciąga i Upadająca Gwiazda, bo wtedy naprawdę wyciągniecie najwięcej dobrego z tego dzisiejszego tytułu The Eye of Darkness. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie, mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało i jak zawsze, jeżeli podoba wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!